Mumia syreny przechowywana do tej pory w japońskiej świątyni zostanie wkrótce zbadana przez zespół naukowców. Niedawno rozpoczęto pierwszą naukową analizę tego zmumifikowanego stworzenia. Trzeba przyznać, że zgodnie z legendami ma ono górną część ciała człowieka i dolną część ciała ryby. Cała sprawa rozpoczęła się 2 lutego 2022 roku, kiedy to 60-letni Kozen Kuida, naczelny kapłan świątyni Enjuin w Asakuchi w prefekturze Okayama, zdecydował się wyjąć 30-centymetrowy cenny okaz i poddać go tomografii komputerowej, aby poznać jego sekret. Zgodnie z kronikami stworzenie zostało złapane w sieć rybacką u wybrzeży prowincji Tosa, w dzisiejszej prefekturze Kochi, na przełomie lat 1736-1741. Dokładna data nie jest znana, ale warto dodać, że stworzenie oprócz paznokci i zębów ma również włosy na głowie i łuski na dolnej części ciała.